Every day I'm shuffling.
Popularność zyskuje filmik o pierwszym pocałunku kompletnie nieznajomych sobie ludzi. Stworzony w celu wypromowania jednej z marek odzieżowych wywołał skrajne emocje. Są obelgi, śmiechy, głosy, że to wielka ściema, ale przede wszystkim liczne pytania. Jaki właściwie przekaz ma słać ów twór? Dowiadujemy się, że w projekcie nie występują zwykli ludzie, tylko aktorzy i modele. Sam film rozszedł się w mgnieniu oka po sieci, a firma uzyskała świetne wyniki sprzedaży, mimo iż spece od marketingu wcale się szczególnie nad nim nie napracowali. Budżet był minimalny. Prosty pomysł przykuł uwagę widzów, którzy rzecz jasna nie omieszkali podzielić się swoją konsternacją, czy też fascynacją na sieciowych portalach. Ich potęga nie przestaje zadziwiać.
No Jaremek, proszę nie odchodź.
<laughs> Jaka powaga!
22 marca Aralka po raz kolejny będzie śpiewać w Japonii w programie Song for Japan. Występ niestety emitowany będzie w japońskiej telewizji, jednak mamy nadzieję, że ktoś udostępni go szerszej publiczności na YouTube. Co na to sama zainteresowana? Ja już nie mogę się doczekać emisji tego programu i żałuję, że będzie on emitowany tylko w Japonii. Była to dla mnie ogromna przygoda i mam nadzieję, że kiedyś będę miała jeszcze szansę wystąpić na scenie w Japonii. I macie od niej pozdrowienia Alogniusowicza. Cieszymy się, że mamy tak utalentowaną reprezentantkę Polski na świecie i trzymamy kciuki. Kolejną dla niektórych niezrozumiałą sensacją jest rapujący o kodeinach, dziwkach i hajsie 9-letni raper Xavier, czyli Green Grenade.
Łapie dupy za dupy, czysty swag.
Kontrowersje budzi rzecz jasna fakt, że sam, niekiedy z pomocą 19-letniego kuzyna, pisze swoje kawałki i nie jest to nic w stylu wlaskotek na płotek, przez wielu uważane za nieodpowiednie jak na jego grupę wiekową. Produkcje są dość ubogie pod każdym względem, brak im profesjonalizmu, ale młody się tym nie przejmuje. Co więcej, liczy na to, że obecny rozgłos będzie sprzyjał jego promocji w przyszłości. Czerpie z sytuacji pełnymi garściami, ma wielu popleczników, a do współpracy z nim ustawia się cała kolejka undergroundowców. Zaproszono go też do jednej z polskich telewizji śniadaniowych. Wywiad został skomentowany przez internautów jako żenujący. Prowadzący niezmordowanie próbowali w jego trakcie naprowadzić małego słowotwórcę z powrotem na ścieżkę prawości. Nie to, żebyśmy popierali taki tani moralizm. Jesteśmy raczej fanami przemilczania, jeśli coś osiąga odpowiednio żenujący poziom. Mini informacje. Ray William Johnson zamyka swój kanał Equires Free. Jeśli ktoś nadal chciałby oglądać komentarze do śmiesznych filmików, to zapraszamy do naszego rodzimego odpowiednika Raya, czyli poszukiwacza Ediego. Cięty Vlog organizuje akcję za akcją. Po WhatsApp nadeszła pora na kolejną. YouTube is also happy. Jeśli chcecie wziąć udział, macie czas do 23 marca.
Wow.
Iwunia 1990 wraca na YouTube z nową serią Po drugiej stronie lady.
W moim programie Po drugiej stronie lady chcę wam pokazać, dlaczego to wszystko tak wygląda, dlaczego kasjerki męczą was produktami w promocyjnej cenie, dlaczego mimo że macie jedną gumę, pytają się was, czy zapakować zakupy.
Wapniak założył kanał Men Up Polska, na którym pokazuje, jak stać się prawdziwym mężczyzną.
Zmieniaj się razem ze mną na Mena Polska.
Przypominamy o zbliżającym się YouTube'owym weekendzie. Wygląda na to, że będzie sporo świetnych osób. Krzysztof Gonciarz zwiedza i opisuje w swoich vlogach Japonię. Kici zrobiła spotkanie ze swoimi widzami. Okazuje się, że twórcy na YouTube są czasem bardziej zestresowani spotkaniami z widzami niż sami widzowie.
Jak ktokolwiek bał się kiedykolwiek do mnie podejść, to wierzcie, że ja się stresuję bardziej, 10 razy bardziej niż wy.
Siemanko z tej strony.
I siemanko z tamtej strony.
Czytała Magdalena Maria Monika. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Oczywiście kanał AlogNews.